Moi drodzy, pytacie o tak zwany powrót do normalności i co będzie w następnych latach. Czegoś takiego jak powrót do normalności już nie będzie. To jest iluzja tylko po to, żeby ludziom powoli zakładać kaganiec, obroże, smycz. COVID jest jednym z pierwszych etapów przygotowującym ludzkość na event, który odbywa się regularnie. Było to za czasów Noego, potem było za czasów Mojżesza i będzie teraz. Jest to tak zwana apokalipsa. Jest to regularne wydarzenie w kosmosie, które pociąga za sobą konsekwencje dla całej planety. Towarzyszą temu wybuchy wulkanów, trzęsienia ziemi, różnego typu choroby, plagi, ale wiąże się też to przede wszystkim z przylotem strażników, czyli Anunnaków. Synowie boscy, którzy zaczęli sobie robić eksperymenty na zwierzętach i stworzyli gadającą małpę, czyli człowieka, mieli za to zostać być ukarani, ale w związku z tym, że przekazali nam część kosmicznego genotypu, raz na wiele dzieciaków rodzi się dziecko, które jest tak zwanym sprawiedliwym lub również lewitą. Tych lewitów w dzisiejszych czasach będzie wiele milionów i ci lewici mają ogromną moc. I wszystko chodzi o to, żeby z jednej strony lewitów zmanipulować, z drugiej strony pozbawić mocy. W czasach Mojżesza faraon wykorzystał Mojżesza do zmanipulowania lewitów, wypuścił go, przekazując mu pewnego typu wiedzę i kilka gadżetów, które dały Mojżeszowi przewagę nad wszystkimi, dzięki czemu mógł ich wszystkich zmanipulować. Ale to, co Mojżesz opisał w księdze Genezis, jego brat Aaron opisał w księdze Zohar w dużo bardziej ciekawy sposób i opisał, co się naprawdę wydarzyło. Dlatego przejdźmy do tego, co będzie się działo. Kluczowym momentem była koniunkcja dwóch największych planet naszego Układu Słonecznego, tak zwana Gwiazda Betlejemska, czyli Saturn i Jowisz. Taka koniunkcja dzieje się raz na kilkaset lat, ale ta kluczowa musi się odbyć 21 grudnia. 21 grudnia 2020 roku była właśnie taka koniunkcja. Jest to znak na niebie, o którym jest mowa w różnych starych zapisach, od którego w ciągu kilku lat następuje apokalipsa. Ta apokalipsa wiąże się z tym również, że przylatują strażnicy zrobić tutaj porządek. Od Gwiazdy Betlejemskiej zostaje niecała dekada do apokalipsy, w związku z czym wszystko, co się dzieje, są to przygotowania do dni owych.
W różnych innych zapiskach nazywa się to również koniec mięsa. Zatem COVID to jest tylko wstęp, to jest tylko próba przede wszystkim zarażenia jak największej liczby ludzi szczepionką, która jest koniem trojańskim, żeby byli pożywką dla wirusa. Specjalna określona sekwencja genów znajdujących się w szczepionce ma niszczyć geny lewitów po to, żeby oni swoją moc stracili. Natomiast jest to dopiero tylko wstęp. Potem będą kolejne wirusy, potem będą kolejne szczepionki. To, co następnym będzie etapem, to jest w przyszłym roku potężne załamanie sektora finansowego, bankowego i całej gospodarki światowej. Cały świat zbankrutuje, ludzie stracą wszystkie pieniądze, zapanuje ogromny chaos. Tego typu chaos spowoduje, że będą problemy z żywnością, ponieważ ludzie będą głodować. W związku z czym, gdy zacznie być problem z pieniędzmi i zatrzyma się cały mechanizm produkcji żywności, będzie trzeba wprowadzić odgórnie kontrolę, w związku z czym będzie jeździło wojsko. W ciągu 2-3 lat będzie jeździło wojsko, będzie dokarmiać ludzi, będzie racjonować żywność i wodę. Miasta państwa będą podzielone już na strefy. Będą ci, którzy będą pożytecznymi idiotami, będą dokarmiani i z nich potem się zrobi zombiaki na przylot Anunnaków. Reszta tych niepokornych będzie żyła w gettach po to, żeby sobie na spokojnie zmarli. W ciągu 3-4 lat wyjdzie papież i oficjalnie będzie musiał przyznać, moi drodzy, nie jesteśmy sami w kosmosie, dla waszego dobra musieliśmy to ukrywać, ale i tak to, tak to i opowie nam o synach boskich, że musimy razem z synami boskimi przeciwstawić się przylatującym Anunnakom. Jest to związane z tym, że mit o Prometeuszu, który rzekomo ukradł bogom ogień i za to oni się na nim mszczą, tak na dobrą sprawę jest to opowieść o Lucyferze, który za swoje manipulacje genetyczne musi zostać ukarany przez strażników. Tylko że udało mu się wniknąć między ludzi i rozpuścić fałszywą swoją historię. Mit Lucyfera, który ma zostać ukarany, czyli jeden z synów boskich i cała jego armia tych, którzy robili eksperymenty na zwierzętach, musi zostać ukarana za to, że robili sobie eksperymenty na zwierzętach, a tym bardziej potem razem z ziemskimi kobietami tworzyli gatunek Nefilim, czyli tytanów i gigantów. Za te manipulacje genetyczne, które bardzo zanieczyszczają świadomość wyższego wymiaru, musi zostać ukarane całe plemię synów boskich. W związku z czym oni, żyjąc między ludźmi na przestrzeni tysięcy lat, mit o Lucyferze, który musi zostać ukarany, zamieniono w Prometeusza, który niby ludzi broni. W związku z czym teraz synowie boscy z jednej strony doprowadzą do depopulacji, Żeby było jak najmniej ludzi na ten przylot, żeby mieć nad tym kontrolę, czyli te założenia ich, które można sobie przeczytać na kamieniach w Georgii, czyli trzymać populację na poziomie 400 milionów. Oni będą chcieli zredukować populację ludzi do 400 milionów ludzi i tych, których będą trzymać, już sobie wytresują po to, żeby na przylot Anunnaków odegrali pewnego typu teatrzyk. Wszyscy inni będą do zabicia. Kluczowe jest to, że synowie boscy będą bali się kary, ponieważ manipulacje genetyczne, które zrobili na genach zwierząt i stworzyli człowieka, doprowadziły do bardzo dużych perturbacji w wyższych energiach. W związku z czym strażnicy przylatują, chcą naprawić ludzką duszę, chcą naprawić piekło, chcą te wszystkie energie naprawić. Ale synowie boscy będą próbowali wmawiać, w związku z czym, tak jak mówiłem wcześniej, mit Lucyfera, który musi zostać ukarany, zamienił się w Prometeusza, który niby ludziom pomaga. I w momencie, kiedy papież wyjdzie i opowie, jesteśmy przez synów boskich ochraniani, będzie to początek wielkiego wejścia Antychrysta. Antychryst będzie to jakaś z osób od iluminatów, która będzie próbowała zrobić jeden wielki ruch walki ludzi w obronie ludzkości przeciwko Anunnakom. Będzie to niby rzekomo fajnie wyglądać, ale doprowadzi to do tego, że każdy kolejny cykl znowu będziemy wpierdoleni w system Matrixa, hodowania ludzi. Wszyscy zmarli nadal będą uwięzieni i wszyscy ludzie, którzy będą bronić systemu stworzonego przez Lucyfera, który potem zamienił się w Prometeusza, wydadzą na siebie wyrok, wpierdalając siebie w koszmar po śmierci. W związku z czym tak to mniej więcej będzie wyglądać. Za 10 lat będzie już po wszystkim. Ponieważ na przylot Anunnaków wygląda to tak, że wszystkie planety układając się w określony sposób sprawiają, że Ziemia się zatrzymuje, Księżyc opada nad Ziemię, Ziemia się przekręca o 23 stopnie w bok, są różnego typu wulkany, wybuchy, trzęsienia ziemi, potworny rozpierdol. Natomiast ci, którzy są kluczowi, to są lewici, ponieważ oni mając czysty genotyp, w momencie, kiedy te wszystkie rzeczy się dzieją, zaczynają się unosić. I to jest dla Anunnaków sygnał, że ci, którzy się unoszą przy tym całym rozpierdolu, to są ci, którzy mają czyste dusze i ich trzeba ratować. I wszystko chodzi o to, żeby tych lewitów, których jest bardzo dużo, jesteście to niektórzy wy, są to wasze dzieci, kurwa, żeby im wszystkim zniszczyć genotyp szczepionkami, z drugiej strony zmanipulować, by uniemożliwić Anunnakom, czyli słynnym strażnikom z Księgi Henocha, naprawienie życia na ziemi i doprowadzenie do równowagi. W związku z czym wygląda to w taki sposób, że w momencie, kiedy tutaj jest apokalipsa, większość tych złych ludzi z plugawymi duszami zmienia się w zombiaki, dosłownie. Natomiast ci, którzy mają czystą duszę, zaczynają się unosić i tych unoszących się, ponieważ ich genotyp sprawia, że zaczynają lewitować. Synowie boscy próbują wyeliminować, ponieważ boją się, że jeżeli Anunnaki po nich przylecą, w oparciu o sprawiedliwych, czyli lewitów, stworzą zupełnie nowy gatunek i życie na Ziemi może wyglądać zupełnie inaczej, czyli mniej więcej tak, jak możecie sobie zobaczyć w filmie Awatar. Jeżeli podoba wam się taka forma życia jak w filmie Awatar, to uwierzcie mi, jest to tylko wstęp do tego, jak może wyglądać życie na Ziemi. Tak to wygląda w bardzo dużym skrócie. Kluczowe jest nie dać się zmanipulować iluminatom, którzy powoli odpalili już swój wielki plan depopulacji. Powoli zaraz będzie odpalana kampania światła, która już trwa, która ma przygotować przyjście Antychrysta, który ma zmanipulować ludzkość po to, żebyśmy przed Anunnakami odegrali teatrzyk taki, jaki jest na rękę synom boskim. Czyli pamiętajcie, Lucyfer zmienił się w Prometeusza. Pozdrawiam bardzo serdecznie.